Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wyjątkowy dzień. Jestem pod salonem Tesli i jestem tutaj dlatego, że za 10 minut odbędzie się oficjalny event, który polega na wydaniu dwóch pierwszych samochodów. Miały być dzisiaj wydane trzy Tesla Model Y Performance produkcji niemieckiej, europejskiej, ale niestety jeden klient nie mógł dojechać, więc tylko dwa samochody dzisiaj będą wydane. Samochody są już w środku, klienci już przyjechali. My tutaj jeszcze z Sergiuszem, Bogdanem i Saszą z Tesla Serwis Kijów TSK, w których byliśmy na Ukrainie. Tutaj robimy materiał o Kii ev6, którą teraz też mam do testów. I za chwilę, już za 10 minut rozpoczynamy event w Tesli. Cześć Sergiusz.
Cześć Danielku.
Jesteś podekscytowany, że...
Tak, słuchaj, takiego czerwonego diwaniku jeszcze w Tesli nie było od tej pory, jak pracowałem w Berlinie. W Berlinie każda Tesla była wydawana, tak jak teraz my wydajemy te pierwsze, w sumie dwa, bo trzeci nie dojechał, tak jak powiedział nam pracownik Tesli z Hiszpanii gdzieś tam, ale dwie Tesla Model Y, Model Y Performance z Berlina, z Gigafactory będą dzisiaj wydawane i przy takim fajnym kolorach i tak dalej. Mamy tam i baloniki i <laughs> tak.
No za chwilę to zresztą zobaczycie. Ja dzisiaj też dwa samochody zostają wydane dziennikarzom i mam szczęście być tą jedną osobą, która dzisiaj odbiera Tesla Model Y Performance, chyba tą, która tutaj stoi na końcu. I dostaję ją od dzisiaj, czyli od soboty do poniedziałku. I jutro robimy też fajny test, bo jedziemy do Gdańska i robimy porównanie właśnie Tesli Model 3 Y, Model Y Performance i Kia ev6, więc w kolejnych odcinkach zobaczycie to. A ja tutaj zostawiam dzisiaj Tesla Model S i zostawiam ją na balansowanie. Przyjechałem tutaj na 3% i stwierdziłem, że skoro mam okazję akurat podłączyć tutaj samochód i zostawić tutaj samochód na weekend, na niedzielę właściwie, to podłączę sobie pod wallboxa i naładuję się z mocą najniższą, czyli 3 kW albo 2 kW i po prostu zbalansuję baterię. Może to poprawi lekko zasięg. Zmniejszamy sobie natężenie do 5 A i tak samochód będzie się ładował ponad dobę. Zaraz wyskoczy 24+ i samochód pewnie jutro wieczorem się skończy ładować. Na dzisiejszym evencie nie ma zbyt wiele osób. W zasadzie kilka, na palcach obu rąk można policzyć ilość osób. Fajnie, że Sasza z Bogdanem przyjechali. Akurat są w podróży do Niemiec, gdzie kupują takie terenówki czteronapędowe dla Ukrainy po prostu, żeby pomóc w walce z Rosją. I przy okazji tutaj nas zaszczycili swoją obecnością.
Скептик стоит.
Jedzie do Tesli.
І три мужика дорослих з камерами біжать за Kia.
Давай, давай, давай. Да, давай, давай ДТП. Давай в Теслу. Врежется в Теслу.
O, już nie jedzie.
Все, уже не едет.
Ні, Саша
A.
Сама отключила.
близько підійшов. Да.
Нам просто нужна лайка битая.
Поліція стоячі.
Ale dzisiaj tak fajnie, kameralnie, nie? Tak rodzinnie tutaj.
Tak.
<laughs> W Tesli.
No my żeśmy, mam trójkę dzieci, żeśmy wszyscy przyjechali na rodzinny event, wycieczkę do Warszawy.
Tak. Tak. <laughs> Psy. Oj, spodobać się dog mode. Spodobać się dog mode. <laughs> Teraz można włączyć Tesla Show. Jak jest wydanie samochodu, jak jest impreza, to nie mogło zabraknąć Tesla Show. Jakie to uczucie odebrać pierwszą Tesla Model Y Performance?
Pierwszą? Fajnie.
W ogóle to jest pana pierwsza Tesla.
Ogólnie jeszcze lepiej. Tak, pierwsza.
A dlaczego, skąd ta decyzja? Dlaczego Tesla?
Trudno powiedzieć. W sumie fajne produkty robi Elon, więc to jest chyba najważniejsze.
A jechał pan kiedyś, czy pierwszy raz będzie?
Tak, trójeczką, Y, teraz Y Performance.
I to była miłość od pierwszego wejrzenia?
Przyspieszenie robi swoje.
Okej, dlatego Performance.
Filmiki też robią swoje, więc myślę, że spoko.
Super, gratulacje.
Dziękuję.
Pierwszy model Y Performance właśnie wyjechał z salonu. Teraz kolejny. Już jesteśmy po evencie. To jest mój Y, którego biorę do testów. Piękny jest. Ostatnio już takim jeździłem, co widzieliście też na filmie, ale teraz biorę go na 2 dni. Jutro wraz z Sergiuszem jedziemy do Gdańska, tak jak już mówiłem, Kia ev6 kontra Tesla Model Y. Ciekawe, kto wygra.
Не знаю, а давай покажем в лайке, да? Как садиться.
Właśnie mówimy o tym, że Kia ev6 jest bardzo niewygodna, fotel jest niewygodny.
Вот смотри.
Teraz tutaj jest o wiele więcej miejsca.
И я даже сиденье, смотри, здесь сиденье можно еще опустить ниже.
I сколько места еще у тебя?
Не, место огромное, конечно.
No.
Ну, то есть, ну вот еще. Так сиденье под тебя отрегулировано, потому что под меня сиденье, да, под меня сиденье больше еще, ну, то есть,
Да. Это pod меня.
І ще 15 сантиметрів, ну, 10 сантиметрів є.
да.
Już jesteśmy po pierwszej przejażdżce. Ja już tym samochodem jeździłem, więc swoje zdanie jakieś na ten temat mam, ale o tym powiem więcej już w jutrzejszym odcinku, w sensie jutro nagrywanym jutro. Ja tymczasem dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce. Nie mogę się doczekać, bo Jestem ciekaw, jak te dwa samochody poradzą sobie na trasie, ale nie tylko pod względem zasięgu, ale i ładowania na Ionity. Zobaczymy, kto będzie szybszy. Cześć!